W zeszłym roku przespałem konfę Sony, w tym roku przespałem konferencję Bethesdy, to znaczy nastawiłem sobie budzik, ale mnie nie obudził, bo mocno spałem, więc nie będzie live'a, będzie sam materiał, ale starałem się zbytnio nie spoilować, co tam Bethesda pokazała, dlatego startujmy z konferencji. trzy, dwa, jeden, dun dun dun, Quake? Tego się nie spodziewałem, żeby Quake'a tu pokazali, zwłaszcza że ostatnio Dooma robili. Szczerze mówiąc, poza tym, że bohater nie ma założonej maski, to nie widzę różnic między Quake'iem a Doomem. A przynajmniej jest więcej klas postaci. Quake is back. Quake Champions. Czyli będzie tylko multi zrobione pod esport. Tylko na P C ta? Okej. W zeszłym roku wchodził przy muzyce, muzyczce ze Skyrima, dzisiaj wchodzi przy muzyczce z Dooma. Chwalu, chwalu, nie chwalcie się tym, co już wypuściliście, tylko pokażcie coś nowego, czym możecie się chwalić. Serio zaczynają od karcianki, cinematica puszczają i na cinematic się spuszczają. Ale widać, że bida na budżecie robiona ta karcianka. Ten niezbyt wypał, jakim jest Fallout cztery, jeszcze dodatkowo upgrade'ują i coś tam dodają. A po co to komu? Przecież to już nikt nie gra. Aż tak nikogo. To bacek, taki fajny. Update'ują Fallout Sheltera, to to też ktoś gra. To nie była tylko zachęta do kupienia Fallouta cztery. Fallout Shelter na P C, ty co tu się dzieje? Dowal im, dowal im, no bo coś tam robią. Remaster, a nie nową część, więc dowal. Nie wiem, co ja gadam, ale taki freestyle lubię robić, bo tak mi się fajnie, to tak. Ale robią remaster Skyrima. Okej, teraz ktoś z Arcane'a wchodzi, czyli pewnie będą o Dishonored mówić. Tak jakby się podzielili, jedni robią Dishonored, a drudzy coś innego. Czyżby Prey dwa? A muszę przyznać, że Arkane Cinematiki robi fajne. Teraz widzę, że to może być Prey. Prey. Bez dwójki, czyli po prostu robią nowego Preya, czyli będą dwa Preye i ja chcę teraz odróżnić, który Prey będzie który. Następny rok, wszystkie trzy obecne platformy. Darmowe update'y to Snap Mapa. Serio tak bardzo nie mają nic pokazać, że muszą mówić o update'ach do wszystkich gier, które już dawno miały premierę i hashtag nikogo, ale przynajmniej nie było długo. Od dzisiaj można sobie ściągnąć za darmo pierwszy poziom Dooma i sobie sprawdzić. Demo zrobili. Wow, więc ja sobie bardzo chętnie sprawdzę. Teraz o The Elder Scrollsach Online, więc możemy iść spać. Kraby.
Sweet mother, sweet mother.
Słodka matka, słodka matka.
The unworthy we.
Zjadłeś się? Bethesda V R. Uuu.
We're an exp- uh, experience modern V R and take immersive hotels and true next-gen rendering tech to play as well.
Tego się nie spodziewałem. Doom będzie na V R-ze? Skoro Doom jest taki super szybki, to muszą dodawać wiaderka do każdego zestawu. Fallout cztery też? To nie, nie ogarniam, jak te gry mają działać na tych sprzętach, ale niech im będzie.
On to the wasteland to check out the I'm telling you.
Czy na H T C Vive będzie Fallout cztery w dwa tysiące siedemnastym, no to fajnie, że na Vive'ie.
And if you thought survival mode from Arkane Studios.
Okej, czyli powinni pokazać gameplay z Dishonored. To by pokazali gameplay z, z Dishonored.
We shared a few tidbits about the sequel, but for the most part,
No właśnie, czyli będzie gameplay. To na razie to są jakieś cutscenki na silniku gry, ale może za chwilę pokażą jakiś normalny gameplay. Oni dali sobie taki styl graficzny, że przynajmniej ja niespecjalnie widzę jakąś wielki skok graficzny między pierwszym Dishonored.
Based on the people living there, the work they do, the architecture, climate, even the food and song.
Lepszy jest oświetlenie, ale tak ogólnie to ten styl graficzny nie zyskuje jakoś w moich oczach na tym, że przesiadł się na nową generację.
All the environments feel coherent and complete.
Ale przynajmniej raczej nie będzie downgrade'u. Ale wodę mają spoko. Okej, to może być fragment gameplayu, aczkolwiek pewny nie jestem. Bym wolał jakąś bardziej efektowną akcję tutaj, żeby pokazali. Ja jeszcze w Dishonored pierwsze nie grałem, a wy już mi spoilujecie to.
To be a inspiring.
Jeszcze coś pokażę. Okej. Ja akurat w Dishonored troszkę grałem na P S trzy i mi się średnio ta gra podobała. Nie jaram się jakąś, jakąś dwójką zbytnio. Nie jestem pewien, ale chyba ten jedynka była liniowa. To albo wygląda, jakby było open world, albo naprawdę jest open world.
Target Viceroy We've got to get ahead checkpoints lit up by a wall.
To ja bym wolał, żeby było właśnie takie bardziej liniowe. Teraz jak dla mnie jest przesyt gier właśnie open world, więc mogliby tutaj dla odmiany z powrotem liniową zrobić. No ale to fajnie wygląda ta gierka.
Toward
Może nawet się Dishonored dwójką zainteresuje. Ten otwarty kombat wygląda tak trochę sztywno, że nie jest to tak płynne jak skradanie się chociażby. Można w Dishonored rzucić bodajże akcji na przeciwników, ale przynajmniej fajnie, że Bethesda nie robi żadnych bullshotów i pokazuje naprawdę prawdziwy gameplay.
Settlement of the Andromeda Power. So the weather share
Tak gra może realnie wyglądać już na premierę. Okay, czyli jeszcze jeden gameplay.
slash.
Jak dla mnie mogliby na przykład pokazać trochę więcej gameplayu z innej gry, żeby na przykład było po trochę gameplayu z dwóch gier, a nie tak długo się rozwodzą na temat tylko jednego Dishonored.
It's another example of missions in the Saga two and how to build This mission takes place in the urban manor that's been at the start, the outsider appears.
Ta mechanika i ta lokacja są już dużo fajniejsze. Ładniejsza lokacja i ta mechanika? Ciekawy pomysł na to mieli. No i tyle z Dishonored. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś mocny akcent na koniec zrobią.
I have to once again give a shout out to my team.
Czy jedenastego listopada będzie premiera.
But before I go, I've got one more.
Jeszcze w tym roku, w sezonie premier.
This is the
Nowy trailer jeszcze będą, spoko. No i wygląda to naprawdę fajnie. Jak dla mnie dużo bardziej interesująco niż jedynka. Czyli będzie kolekcjonerka z fajną maską.
The collector's edition comes will be available limited.
Fajnie, gdyby dało się ją założyć, żeby nie tylko postawić na półkę, ale można było na przykład na Halloween sobie taką maskę Corvo założyć.
Fallout four last year, V R, they go quickly. So if you want one, I suggest Bethesda.
No, czyli ogólnie ta konferencja była całkiem spoko.
It's already been a great night. I'd like to commemorate this moment tag something special to remember.
Quake'a nowego zapowiedzieli, Preya, pokazali dużo gameplayu z Dishonored i te wersje V R swoich gier, więc jak dla mnie całkiem fajna ta konfa.
So for all of you here in Los Angeles, when you leave tonight, you'll get a special t-shirt commemorating this event and all of the games that we've
Na pewno dużo lepsza jest niż konfa E A. No i to tyle, tak więc widzimy się już niedługo na podsumowaniu konfy Microsoftu.
All right, thank you so much.
Cześć.